Florencji Most Złotników. Proszę patrzeć na tym moście, jakie takie sklepiki przylepione. To jest ten Most Złotników arystokracji handlowej XVI wieku. Idziemy pod cieniami cały czas wzdłuż rzeki Arno. To jeszcze muszę powiedzieć, to jest rzeka Arno. I piękne kamieniczki. I ta rzeka Arno wylewa aż tutaj na Florencję. Czasem. Jakie wąskie uliczki i sklepiki. I teraz jeszcze te sklepiki, ale ciekawe, takie przylepione. I rzeka Arno.
Che la possibilità.